Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj mam dla Was dwie informacje. Pierwsza jest ta w sumie można powiedzieć troszkę ważniejsza, czyli niestety gdzieś mniej więcej do połowy sierpnia może być trochę słabo z materiałami. Ogólnie potrzebuję trochę przerwy, ale i ostatnio trochę za bardzo z obowiązkami sobie nie radzę i tak mniej więcej gdzieś do 10-15 sierpnia będą, że tak powiem, będę wrzucał na kanał tylko te, nazwijmy, wymagane jakby materiały, nie, po prostu te, na które będę miał czas, może tak. Do tej pory starałem się utrzymać te 2-3 materiały tygodniowo, ale możliwe, że teraz przez jakiś czas nie będę tego w stanie utrzymać, bo wiadomo, przychodzi lato, wyjazdy, tutaj rodzinka, tutaj grill, to ten, no i czasu coraz mniej, a do tego jeszcze, tak jak wspomniałem, obowiązki, więc jest spory problem i dlatego no, przestrzegam was jak zawsze, gdy tam miały być jakieś większe przerwy, jakieś większe problemy, to zawsze was o tym informowałem i tym razem też oczywiście was informuję, że musicie się spodziewać, że przez najbliższy miesiąc, w zasadzie prawie dwa, może być trochę problem z materiałami, ale spokojnie od sierpnia wrócę, że tak powiem, z nową energią i zaczniemy działać z powrotem na kanale tak jak było do tej pory, więc znowu wakacyjna przerwa. W sumie w tamtym roku też była taka dłuższa przerwa, więc można powiedzieć, że wpisujemy się powoli w małą tradycję. Drugi temat to oczywiście zmiany w ekonomii, o których już wielokrotnie, że tak powiem, zaczepialiście mnie o to i tak dalej. Materiału dalej nie ma o tym, bo doszedłem ostatecznie do wniosku, że poczekam aż będzie to zapowiedziane ostatecznie. Jeżeli chodzi o zmiany w ekonomii, no to ogólnie zamiar mają oddzielić wersje wizualne od oczywiście boostów, co w sumie samym założeniem jest całkiem spoko. Z pierwszych zapowiedzi też wcale źle to nie wygląda, bo ogólnie teraz ma być system bardzo podobny do tego, co jest World of Tanks, tylko że tam jest to na godziny, a tutaj będzie to na konkretną bitwę na danym okręcie. Oczywiście stałe kamuflaże się w sumie praktycznie nie zmieniają, poza tam kilkoma, kilkoma szczegółami, dalej będą dostępne na okręty, dalej będą miały swoje bonusy. Jedyne co się zmienia, to zabiorą, bo ogólnie całkowicie z gry znika ten bonus, który zmniejsza koszt utrzymania okrętu, ale za to będą rebalansowane koszty okrętów i do tego dodatkowe stałe kamo, między innymi na dziesiątkę będzie miał większy boost do zarabiania i tak dalej, i tak dalej. I dlatego chcę to zrobić już jakby jak to będzie finalnie, ponieważ chcę wtedy zrobić całe zestawienie to, co warto sprzedać z inwentarza, a co warto zostawić, bo są rzeczy, to co macie już uzbierane, czyli flagi, i, przepraszam, sygnały, kamo i tak dalej, będzie zamieniane na te boosty i już przed samym tym, dlatego że to jeszcze się może zmieniać, przed samym wejściem, czyli tak jak to mniej więcej mówili, gdzieś koniec lata, początek jesieni, coś koło tego ma to wejść, jakoś tak, to wtedy przygotuję materiał, który wam powie, co warto sprzedać, a co warto sobie zostawić, czyli wymienić, co warto sprzedać, wymienić na kredyty, bo i tak z tego będzie syf, a co warto sobie zostawić, żeby te boosty były jak najlepsze. Będzie dodatkowy poziom boostów, czyli będą tam jeszcze takie super epickie boosty, które będą naprawdę dawały całkiem, całkiem sporo <laughs> tego szajsu.
No, ale one będą bardzo rzadko spotykane. W każdym razie główne założenie polega na tym, żeby oddzielić ekonomię od wizualnych, czyli kamo wizualne będzie można sobie kupować oddzielnie, a ekonomię zakładać oddzielnie. Będzie specjalna zakładka w okręcie, gdzie będziemy sobie wybierać po kolei z czterech kategorii: expa, expa dowódcy wolnego oraz oczywiście kasy, zarabiania boosta, jaki chcemy na daną bitwę, na dany okręt założyć. No a oczywiście stałe kamo to będzie cały czas w każdej bitwie, będzie dawało cały czas cały czas te same boosty, więc tu w stałych kamo się nie musicie się martwić, spokojnie one zostają, one dalej będą robić to samo, tylko że teraz zamiast zmniejszać koszty, to po prostu będziemy więcej zarabiać jakby, czyli w sumie ma to być wyrównane samo w sobie, jakby mamy, że tak powiem, wyjść na zero, albo tam nawet jeżeli chodzi o to, że lepsze bitwy, to może nawet wyjdziemy z lekkim plusem z tego, co tam wstępnie liczyłem, więc zobaczymy oczywiście, no ale pamiętajcie, że to jest jeszcze, wiecie, ja tu sobie pogadałem, ale to jest work in progress, więc jeszcze się może co nieco zdarzyć. No i właśnie dlatego zostawiam to sobie, że tak powiem, jak już będzie w wersji ostatecznej, bo teraz zrobię materiał, oni za 2 dni wypuszczą jakieś zmiany i wtedy będzie to bez sensu, dlatego zastanowiłem, że jak już będzie wiadomo ostatecznie, wtedy wejdzie materiał i wam podpowie, co sprzedać, co sobie zostawić i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie teraz też jest ten moment, gdzie wszyscy zadają pytania, więc tam też Q&A różne wychodzą, gdzie pozbieram to wszystko w jedno miejsce, po prostu zrobię jeden konkretny materiał, zamiast się bawić w kilka mniejszych, to jeden konkretny, który wam opowie, co się z tym, co się z czym, że tak powiem, je, do czego i tak dalej, i tak dalej, więc to tyle, jeżeli chodzi o słów kilka na temat ekonomii. No ciężko jeszcze ocenić, tak jak mówię, bo w teorii na początku wygląda to, że może nawet coś tam z małym plusem dla nas, ale wiadomo jak to jest. Nie ma co gdybać, trzeba poczekać, aż wejdą ostateczne patchnoty, bo na razie jest to tylko devblog, na którym jeszcze sobie gdybają i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o bitwę, tam w tle leci sobie błyskawica, na której udało się zbierać trochę obrażeń. Pewnie całej bitwy tutaj nie zmieszczę, bo bitwa była długa, prawie cała 20-minutowa, a nie mam na tyle gadania, że tak powiem, żeby pokazać, ale może gdzieś tam w innym materiale wykorzystam ją całą lub po prostu. Jeżeli chodzi o tą małą przerwę, to przede wszystkim postaram się, żeby recenzje pojawiały się tak jak trzeba, no i myślę, że zwiększy się ilość, będzie, znaczy w skrócie to zmniejszy się ilość tych materiałów bardziej angażujących mnie. Zresztą no w sumie zauważyliście, że ostatnio zacząłem wrzucać więcej waszych bitew, gdzie to są materiały, które się nagrywa bardzo łatwo, przyjemnie i tak dalej. Najmniej pracy jest przy tych materiałach, więc dlatego zaczęły się pojawiać i pewnie ten trend utrzymamy, czyli coś tam aktualizacji, coś tam może z devbloga, jakiś okręt testowy i tak dalej, i tak dalej. I gdzieś tam będę to do tej mniej więcej połowy sierpnia, że tak powiem, ciągnął na kanale, no a potem wrócimy już normalnie do nagrywania, a może coś nowego się pojawi. No też już od dłuższego czasu myślałem nad tym, żeby zacząć coś nowego. Ostatni ten materiał z Fallouta fajnie się przyjął, tam miał dosyć sporo oglądalności, on się w sumie cały czas dobrze pozycjonuje, więc no będziemy tam to jakby, no coś tam w głowie mi kręci, jeżeli mówię, zresztą jak oczywiście macie propozycje, to ja zawsze jestem otwarty, dawajcie znać w komentarze, ja chętnie, chętnie poczytam, pomyślę, właśnie to będzie te 2 miesiące teraz takiego, szczerze powiem, takiego przemyślenia tego kanału, no bo w sumie istniejemy już trochę, zaraz dobijemy do 6000 subów, także warto by było pomyśleć nad czymś, żeby to, no bo teraz to trochę takiej stagnacji jest, ale to po części przez moje obowiązki, które trochę za dużo sobie wziąłem tych obowiązków na siebie, tutaj głównie uderzam, jeżeli chodzi o pracę, no i gdzieś tam się to właśnie w tej drugiej części sierpnia może wyrównać i wtedy wrócę, że tak powiem, z nową siłą, więc jestem bardzo, bardzo chętnie poczytam komentarze, wasze propozycje, coś tam podomamy, a może coś z WoWsa, jakieś ciekawsze serie, macie propozycje, wiem, że zacząłem tam super okręty, gdzieś to zginęło w międzyczasie, no i gdzieś tam to będę właśnie kontynuował, że tak powiem, dalej. Mam całą listę waszych propozycji, spokojnie, to co kiedyś pytałem pod materiałami, ja mam te wszystkie listy, mam to wszystko spisane i gdzieś tam to będę chciał też, to wiecie, wprowadzać. Myślę cały czas nad odświeżeniem niektórej linii wybrać, bo tam Niemcy przynajmniej, co najmniej Niemców trzeba odświeżyć, bo Preußen to już wiadomo od dawna pływa, więc fajnie by było tam co po niektóre te linie odświeżyć, coś tam tego. To ogólnie myślę o jeszcze jednym zbiorczym kapitanie, przepraszam, materiale o kapitanach na dziesiątki, no bo tam na tych liniach nawet, których bym nie aktualizował, to pododawałbym odnośniki do kapitanów w nowym materiale, więc pewnie gdzieś tam jak właśnie wrócę już w tym sierpniu, gdzieś ten to planów jest, będzie co robić spokojnie, gdzieś tam będziemy to nadrabiać i będziemy kręcić, więc jak najbardziej piszcie, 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 jeszcze raz piszcie, macie jakieś fajne pomysły, to śmiało, będzie, jak będzie czas, będzie siła, będziemy je realizować i będziemy, że tak powiem, kręcić. Tymczasem, mili Państwo, bardzo Wam pięknie dziękuję <laughs> za uwagę. Życzę Wam spokojnych wakacji, uważajcie tam na siebie, bo chwila nieuwagi może być niebezpiecznie, tak żebyście zdrowo z tych wakacji wrócili. Tak jak mówiłem, nie mam teraz, może być tak, że przez tydzień nie będzie żadnego materiału, a może być tak, że w sumie nawet będzie więcej, w zależności jak będę stał oczywiście z tym wolnym czasem. Tak jak w sumie gdzieś pod koniec lipca też jadę na wakacje, wracam w sierpniu, to też postaram się, żeby jakby nagrać materiał wcześniej, nie? Tak żeby nie zostawić was całkowicie, że w tamtym okresie, bo to będzie 10 dni wyjazdu, żeby przez 10 dni nic się na kanale nie działo. Spokojnie, nie. Coś tam nagram, coś tam przygotuję, tak żeby kanał nie został po prostu sam sobie, ale wolę was ostrzec jak zawsze, że może być teraz troszkę słabawo. W każdym razie zdrówka, zdrówka i zdrówka i trzymajcie się tam i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!